Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Pierwszego dnia po Szabacie wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Stała ona przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej, Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im, Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus, Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś sądząc, że to jest ogrodnik, Powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabuni, to znaczy, mój nauczycielu. Rzekł do niej: Jezus, nie zatrzymuj mnie. Jeszcze bowiem nie wstąpiłem do ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im wstępuję do Ojca mego i Ojca Waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena oznajmiając uczniom, widziałam Pana i co jej powiedział.